Agata Sobótka, dzień dobry. Zapraszam na najnowsze wydanie Serwisu Informacyjnego. Sprawdźmy, co w dzisiejszym programie. Zmiany w polskim modelu rodzicielstwa. Rusza budowa drugiej jezdni ulicy Wyszogrodzkiej. Sezon letni z plotem. Czas start. Coraz bliżej Polish Hip-Hop Festival. Czy model rodzicielstwa w Polsce zmienia się? Powoli tak, wynika z danych Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Ojcowie coraz chętniej angażują się w opiekę nad dziećmi. Pomogły w tym zmiany w prawie.
Jeszcze kilka lat temu zaledwie jedna na sto osób korzystających z urlopu rodzicielskiego to był mężczyzna. Tymczasem ten urlop jest na równi dla mamy, jak i taty dziecka. Rodzice mogą się nim elastycznie dzielić. Obecnie robią to częściej.
Urlop rodzicielski to jest taki czas, z którego na równi może korzystać mama i tata dziecka. I jeszcze kilka lat temu zaledwie jedna na sto osób na urlopie rodzicielskim to był mężczyzna. Dzisiaj sytuacja się zmieniła. Jest to zasługa zmiany w prawie. Nieco ponad dwa lata temu urlop rodzicielski został wydłużony o dziewięć tygodni, po to, żeby każdy z rodziców miał co najmniej dziewięć tygodni tylko dla siebie.
W pierwszych czterech miesiącach bieżącego roku w województwie mazowieckim już ponad dziewięć tysięcy osób na urlopie rodzicielskim to byli ojcowie. W tym okresie na urlopie przebywało dwa i dziewięć tysiąca mężczyzn w regionie. Nadal niewiele, ale jest to krok w stronę równości rodzicielskiej.
Mówimy tutaj o zwiększeniu świadomości prawnej rodziców, bo wciąż rodzice nie wiedzą, jakie mają prawa. Kolejna kwestia to kwestia pokazywania korzyści. Po co jest urlop ojcowski? Po co jest urlop rodzicielski? Elastyczne formy organizacji pracy. I jakie to korzyści przynosi mamie, ojcu, dziecku, społeczeństwu, gospodarce. I kolejna kwestia, promocja partnerstwa w rodzicielstwie. Jak patrzymy na deklaracje Polaków, to pięćdziesiąt sześć procent Polaków deklaruje partnerski model rodziny jako preferowany, czyli mamy takie aspiracje, ale potrzebujemy pokazywać korzyści, potrzebujemy zmian, które umożliwiają realizację tego partnerstwa w życiu.
Od kilkunastu lat do dyspozycji taty jest już dwutygodniowy urlop ojcowski. Cieszy się on sporym zainteresowaniem. Na Mazowszu od stycznia do kwietnia skorzystało z niego ponad siedem tysięcy ojców.
Wkrótce w Płocku rozpocznie się budowa drugiej północnej jezdni ulicy Wyszogrodzkiej, poinformował prezydent miasta Andrzej Nowakowski. Kluczową decyzję w tej sprawie podjął wojewoda mazowiecki, który trzynastego czerwca wydał zezwolenie na realizację inwestycji drogowej.
Zgoda dotyczy odcinka o długości jeden i trzy kilometra rozciągającym się od skrzyżowania z Aleją Armii Krajowej na Zielonym Jarze do ulicy Harcerskiej w Imielnicy. W ramach projektu powstanie również rondo turbinowe na skrzyżowaniu w Imielnicy oraz zjazd z niego w kierunku Słupna. Przebudowane zostaną także fragmenty ulicy Rogozińskiej sto trzydzieści pięć metrów oraz ulicy Harcerskiej sto metrów w regionie pobliskiego kościoła.
Na przebudowę właśnie tego odcinka Starego Wyszogrodzkiej od Spółdzielczej do e, Kilińskiego i ta część Wyszogrodzkiej będzie gruntownie przebudowana, będzie wbudowana kanalizacja deszczowa, nowa nawierzchnia, nowe także chodniki i nowe lodowe oświetlenie. No, prace potrwają prawie dwa lata, ale w efekcie będziemy mieli zupełnie nową ulicę, a to pozwoli nam także dalej realizować inwestycje w tej części miasta, chociażby poprzez budowę kolejnych ulic, takich jak Wiatraki czy Działkowa. Natomiast przed nami także duża, druga inwestycja w ulicy Wyszogrodzkiej, czyli rozbudowa o Wyszogrodzkiej o drugą nitkę już na wylocie z miasta. Utrudnień większych nie będzie, bo będziemy budować drugą nitkę ulicy Wyszogrodzkiej, a więc cały czas ruch będzie odbywał się na tej istniejącej. Największe utrudnienia mogą być wtedy, kiedy będziemy budowali już rondo duże, turbinowe przy skrzyżowaniu z ulicą Harcerską, przy kościele w Imielnicy. Wtedy mogą pojawić się utrudnienia, ale na dobrą sprawę te dwie jezdnie no, będą funkcjonowały.
Nowa jezdnia przetnie jar Rosicy nasypem z przepustem, podobnie jak obecnie istniejąca południowa nitka ulicy Wyszogrodzkiej. Po północnej stronie planowanej drogi przewidziano budowę chodnika oraz ścieżki rowerowej, natomiast dotychczasowy chodnik po stronie południowej zostanie przekształcony w ciąg pieszo-rowerowy.
Rozpoczął się letni sezon wydarzeń organizowanych przez Płocką Lokalną Organizację Turystyczną, która zaprasza mieszkańców i turystów do aktywnego odkrywania uroków miasta. W programie jak co roku znalazły się spacery tematyczne, rowerowe wyprawy krajoznawcze oraz kameralne koncerty na Starówce.
Kolejne tygodnie to kontynuacja popularyzacji akcji Odkryj z nami Płock, który obejmuje osiem niedzielnych spacerów po najciekawszych zakątkach miasta, od seminarium duchownego i Małachowianki po Płocką Judaicę i tajemnicę Miejskiego Teatru.
Wakacje, wybrane soboty i niedziele, oczywiście spacery z odplotowymi przewodnikami tuż po dwunastej z placu Starego Rynku w Płocku. Oczywiście koncerty w ramach muzycznych czwartków na Płockiej Starówce. Tutaj właśnie w wakacyjne czwartki i rajdy rowerowe z Płocka w okolice. Serdecznie zapraszam.
Miłośników dwóch kółek ucieszy kontynuacja projektu Płock na rowery. Trzy rajdy rowerowe w malowniczych okolicach Płocka pozwolą śledzić między innymi Brudzeński Park Krajobrazowy, Bielsk oraz okolice Gostynińsko-Włocławskiego Parku Krajobrazowego. Rajdy zaplanowano na dwudziestego ósmego czerwca, dwudziestego szóstego lipca i dwudziestego trzeciego sierpnia. Każdorazowo start o godzinie dziewiątej. Liczba miejsc ograniczona, obowiązują wcześniejsze zapisy i opłata startowa. Letnie wieczory umili cykl koncertów w ramach projektu Muzyczne Czwartki na Płockiej Starówce od dwudziestego szóstego czerwca aż do końca sierpnia w czwartkowe wieczory o godzinie osiemnastej na małej scenie zabrzmi muzyka od romantycznych ballad i filmowych hitów przez jazz, folk i lata dwudzieste, aż po przeboje z lat siedemdziesiątych i francuskie klasyki. Wszystkie wydarzenia realizowane są przy wsparciu finansowym miasta Płock. Szczegółowy harmonogram oraz informacje o zapisach i lokalizacjach dostępne są na profilu Facebook Płockiej Lokalnej Organizacji Turystycznej.
W Ratuszu Miejskim odbyło się spotkanie burmistrza miasta Łowicza Mariusza Siewiery z przedstawicielami samorządów uczniowskich szkół miejskich działających na terenie miasta Łowicz. Burmistrz zachęcał młodzież do włączania się w różne inicjatywy miejskie na zasadzie wolontariatu, dzięki czemu będą oni mogli poznać zasady funkcjonowania i organizacji takich wydarzeń, jednocześnie mając realny wpływ w ich kształtowaniu. W najbliższej przyszłości planowane jest powołanie Młodzieżowej Rady Miejskiej jako grupy doradczej burmistrza. Jeden z najważniejszych i najstarszych hip-hopowych festiwali w Polsce już za kilka dni ponownie zadomowi się na plaży nad Wisłą. W dniach trzeciego piątego lipca Płock ponownie będzie rapowym centrum kraju, z udziałem największych gwiazd, obiecujących artystów młodego pokolenia i tysięcy fanów.
Na wszystkich uczestników czekają aż trzy dni pełne emocji, koncertów i przede wszystkim dobrej energii. W tegorocznym line-upie znajdą się ci, o których było najgłośniej w ostatnich miesiącach. Absolutna czołówka sceny, jak i prawdziwe legendy estrady. To nie wszystko wśród zaproszonych. Znajdują się również artyści, o których wkrótce będą mówili wszyscy. Stage wystąpią Kuban, Szpaku, Białas, Jan Rapowanie, Young Leosia, O co chodzi, Kas, Błagane, Chivas, Kuke dwadzieścia jeden piętnaście, Żabson, Reto, Malik Montana, Kizo, Young Igi, Kękę, Paluch, Tede, Słoń, Avi, Ruf, Babicze i Louis Villan. Jednak to nie wszystko. Dopełnieniem koncertów, które, co ważne, będą dłuższe niż w ostatnich latach, dzięki czemu uczestnicy będą mogli usłyszeć jeszcze większy przekrój utworów wszystkich zaproszonych wykonawców. Będzie silna reprezentacja D J-ów i D J-ek, którzy nie tylko rozkręcą imprezę, ale i pozwolą na chwilę relaksu. Polish Hip Hop Festival to nie tylko występy, ale też niesamowita, Unikalna aura i cała otoczka wokół, lata doświadczeń i feedback z komunikacji w mediach społecznościowych z fanami przynoszą w tym roku jeszcze lepiej dopracowaną infrastrukturę festiwalową. Obejmie ona nie tylko bardziej komfortowe i sprzyjające integracji pola namiotowe z dodatkowymi punktami ładowania i depozytami oraz rozbudowaną strefą relaksu, ale też to, co uczestnicy cenią coraz bardziej, różnorodną i bogatą ofertę food truckową, która będzie prawdziwą kulinarną podróżą przez smaki z różnych zakątków świata.
To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.